Witam Was w kolejnym odcinku ze Star Wars Galaxy of Heroes. W tym bym chciał się zająć, gdyż były prośby o to, jak walczyć Rey versus Rey. To w tym filmiku będę chciał pokazać. W międzyczasie przeciwnika team oczywiście jest pokazywany. Bardzo często jest w takim oto właśnie składzie grane, czyli z Jedi przede wszystkim, a nie z Resistance'ami. I będę używał podstawowych skilli, nie będę używał Ultimate Rey, żeby powiedzmy utrudnić sobie walkę, a wam pokazać nieco więcej. W tym składzie z Jedi bardzo łatwo jest o timeout, dlatego trzeba dość uważać, a ja pokażę powiedzmy taką trudniejszą wersję, gdzie mam sam dość średnie mody tylko na Rey, którą widzicie teraz, mam najmocniejsze, naj, najszybsze z health'a, jakie posiadam. I jeżeli chodzi o Skywalkera, to takie mocno wyciśnięte w offense. Pozostali będą mieli, nie, nie będą mieli złotych modów, nie będą najszybsze posiadali. Co możecie widzieć chociażby na J K R sto dwadzieścia pięć, to nie są najszybsze mody na nim. Tutaj taktyka powiedzmy, że jest dość ważna w tym zestawieniu, szczególnie właśnie, żeby w ten timeout nie wejść, co mi prawie się uda, ale to bardzo dobrze, żeby wam pokazać, jak to idzie. I Ultimate oczywiście pomaga bardzo i od razu jak już ktoś będzie miał, to Ultimate używać zawsze po tym, jak Rey przeciwnika najpierw go użyje. Tak, żebyśmy, żeby po prostu Rey przeciwnika uderzyła nas za jeden, a nie za mm, znacznie więcej. Na razie najpierw nie używam e, e, marka od J K R-a. Chcę, żeby po prostu e, książeczka od Rey <laughs> nie była właśnie dana J K R-owi. E, tak jest najlepiej i dlatego biję sobie spokojnie Kenobiego, e, żeby, mm, żeby tak się też stało. No niestety za, prawie zawsze, chyba że jest u przeciwnika w składzie Rey, to jest inaczej. Niestety właśnie przez to, że jest książka, to uderzyłem w J K R-a, w niego właśnie naj, najlepiej wicherkiem zbić, żeby po prostu J K R spadł, bo jak wiemy, on ma Savior i Jedi po prostu e, nie padają za pierwszym razem, a do tego jeszcze Unique Rey, dzięki któremu nie spadają drugi raz. Jest to dużym utrudnieniem i stąd może się ten timeout niepotrzebny e, wziąć. Ja walczę przeciwko, jak widzicie, Rey, która posiada Ultimate, sam nie będę używał. E, I żeby też przyspieszać jej ten wicherek cały. E, I cóż, trochę utrudnione, bo jest już ponad minuta walki, a nic się nie dzieje. I to jest problem pewien. Ale kolejny wicherek i J K R-a na szczęście już nie ma. Teraz będę, znaczy teraz są dwie taktyki, obie dają radę albo bić od razu w Rey, albo po prostu zbić najpierw generała Kenobiego. E, ja będę próbował od razu na Rey atakować, dlatego idzie w nią Mark. Hermit przeciwnika oczywiście pomaga w tym, żeby tą Rey e, utrzymać przy życiu, e, gdyż e, on z ostatniego skilla ma leczenie, że leczy Rey w sumie na full prawie i przez to jest ciężko, ciężko ją zbić, ale jak już ją się zmarkuje, to idzie łatwiej. Tutaj oczywiście no, użyła ona ultimate, przez co ten mark jej spadnie zaraz i będzie to dużym utrudnieniem, żeby walczyć, ale to bardzo dobrze, bo pokażę wam, że ta taktyka jednak działa. Co prawda trzeba szybko klikać, to jest oczywiście duży, duży problem. W międzyczasie można próbować Kenobiego, ale oczywiście miał książeczkę, przez to, że nie, nie udało się go zbić, tylko do żółtego H P. No i teraz nie, nie dość, że ma taunta i on jest dość wolny, jak widzieliście w modach, to jeszcze właśnie ma damage immunity, muszę po prostu czekać, a Marka nie mam, bo e, wcześniej był użyty. <laughs> Więc dużo można powiedzieć złego. Ale ruszył się wreszcie Kenobi. E, I teraz wracam, wracam do Rey, żeby tutaj spróbować ją zdążyć ubić. A ta, jak widać, prawie full H P, zaraz ultimate znowu się niestety odpali, no i dużo protection. Co prawda jest crit immunity, przez to się Kenobi przynajmniej nie odpali, a teraz no niestety znowu ultimate, a tylko dwie minuty zostały, więc można by pomyśleć, no jest źle. Mark też oczywiście nie wchodzi, on nie miał tutaj znaczenia, więc sobie tylko po prostu użyłem e, przy ultimate Rey, Rey oczywiście nie zmienia to nic. Cze- teraz faza, powiedzmy sobie, czekania, aż Rey wreszcie użyje swojego ultimate'a. No i półtorej minuty zostało, więc można pomyśleć, ale będzie ciężko. Tutaj też drobny błąd gasem, ale to dosłownie drobny, że ten Armor Shred nie został użyty na Rey, to by mi jeszcze troszeczkę pomogło oczywiście. E, więc, więc tutaj to <laughs> można powiedzieć w tej walce do poprawy. Ale już zostało tylko H P u Rey, no ale nieco ponad minuta. Teraz Damage Immunity się włączył, no bez niego by było oczywiście ciężko ją zbić. Dobrze więc, że chociaż tyle się udało. No i bije w gasa, bo w Rey szkoda, nic jej nie zbije. Ta użyła sobie wicherek, wracam do niej, no prawie full H P, połowa protection, więc ciężko. I tylko minuta. Ale pójdzie to i tak, jak zaraz zobaczycie. Znowu ultimate, więc szybkie klikanie tutaj jest jak najbardziej wskazane, żeby zdążyć, bo zostały aż dwie postaci.
I zaraz się ona odpali. Dobra, i można ją klepać. Wicher na szczęście gotowy, wyczekany, że tak powiem, i Skywalker ją tutaj ubije, bo Daze też siadł. Jakby nie siadł, to hmm, mogłoby coś zabraknąć i tylko dwadzieścia sekund, <laughs> ale został sam Skywalker, a ja mam tu full team utrzymany bez żadnych trudności, pomimo tego, że przeciwnika Rey miała i ultimate, no i wicherkami nas uderzała. A Skywalker dobił siedem sekund do końca, ale jak widzicie, było co do poprawy. Kilka rzeczy można było tu oczywiście zmienić, zaczynając też od modów. Kolejny team, który jest, jak widzicie, Rey ani H P za dużo nie ma, ani protection, ale ma bardzo dużo ofensa, ponad dziesięć tysięcy i mody critical damage, więc będzie zupełnie inny team. No i tutaj też jest Finn, którego wcześniej nie było i bardzo szybki, bo sto pięćdziesiąt siedem aż ma z modów. Tak samo J K R też bardzo szybki, szybszy niż poprzedni, trzysta trzynaście aż speeda i no, niski relik, bo trzeci, ale speed się tutaj w tym liczy. Tutaj na Protection General Kenobi zrobiony i oczywiście Hermit, który jest na reliku aż czwartym i bardzo szybki, bo aż trzysta dwadzieścia dwa speeda, więc łatwo nie będzie, a Rey też z ultimatem, więc, więc można powiedzieć najtrudniejsza wersja. I cóż, przeciwnika postacie będą bardzo, ale to bardzo szybkie. To będzie przeszkadzało i przeszkodzi za chwilę, gdyż nie uda mi się tutaj z-, uratować J K R-a, na którego pójdzie Mark. Zazwyczaj, zazwyczaj Mark idzie jednak w, w Skywalkera, dlatego na nim rzu-, rzuciłem sobie książki. O, znaczy Finn, przepraszam, nie w J K R-a, Finna oczywiście tutaj pójdzie Mark, no i przez to nie uda mi się go uratować, bo bardzo szybko on tutaj zleci, a przeciwnicy, jak widzieliście, mieli bardzo, ale to bardzo szybkie mody i Wicherek Rey był po prostu wcześniej. No, ja zbiłem J K R-a, czyli to, co mówiłem wcześniej, ważna sprawa. Tutaj bardzo słaby był Kenobi, więc próbowałem go zbić, ale no niestety wpadł na żółte H P, nie udało, nie zdążyłem po prostu. Myślałem, że Skywalker uda, uda mu się, dlatego nie markowałem Rey, tylko chciałem właśnie przeciwnika Kenobiego zbić, ale to się nie udało. Nic straconego. Mm, najważniejszej postaci, czyli J K R-a tutaj nie ma, który saver odpala, a teraz jednym strzałem Kenobi spadł, więc nie, nie, nie ma problemu. Wicher, znaczy nie Wicher, oczywiście Mark. <laughs> Mark w Rey teraz leci, no bo co, będziemy w nią teraz klepać. Weszła w Damage Immunity, jeszcze podleczył do fulla Hermit przeciwnika. Można było się tego spodziewać. Ale teraz klepiemy my. Wiem, że ma mało H P, mało protection, więc nie powinno raczej dłu-, długo zlecieć.
Chociaż wiadomo, ona w podstawie ma dużo H P, więc nawet Skywalkerowi się za bardzo jeszcze jej nie udało zdjąć. Ale jeszcze ponad trzy minuty, więc czasu ogrom. Także nie będzie z tym żadnego mm, problemu. Ulti Rey odpalone, ale dopiero teraz. W każdym razie Jedi Training od Hermita nie dostała, więc przez to jest troszeczkę łatwiej z nią. Ale teraz już to nadrobił Hermit, jak widzicie. Wicher nie zdjął przez Jedi Training między innymi, ale zaraz tutaj dobijemy. Jest Mark i jednego jakiegoś mocniejszego ciosu brakuje i <laughs> będzie tyle z tej Rey. Skywalker da radę na pewno dobić. Świetnie. Został tylko Finn, a Finn, cóż, jak wiemy, to mm, formalność. Nie będzie tutaj stanowił żadnego problemu. E, tylko z Jedi Trainingiem troszkę to potrwa. Wpadł w Damage Immunity, więc niestety trzeba przeczekać jego turę, ale jak widzicie, licznik czasu pokazuje bardzo dużo, bo jeszcze dwie minuty, e, także żadnego problemu tutaj z tą walką już więcej mm, nie będzie. Nie mam wicherka, więc no, zostaję tylko Skywalkerem, pewnie uderzenie. No i to się stało. Świetnie. Kolejna walka zaliczona. Mm. I w tym samym składzie. To co? Walczymy kolejną. W kolejnej walce tym razem inne ustawienie, gdyż um, Rey oczywiście zrobiona pod health i speed, ale mamy tutaj Wat Tambora zamiast Finna e, czy jakiegoś, in, jakiegoś innego Jedi. Ale patrzymy w międzyczasie też mody. Dość wolny tutaj akurat Hermit, więc on nie będzie problemem. Sześciogwiazdkowy tylko Wat Tambor i też dość e, taki no wolny jak na arenę. sto dwadzieścia pięć z modów to nie jest akurat szczególnie dużo. E, Skywalker też bez złotych modów, tylko, tylko ma dwa. Ale mm, sama idea tego, że pogramy z Wat Tamborem, będzie tutaj y, zachowana. Czyli zaczyna przeciwnik, bo ma lepsze troszkę mody ode mnie. Mark najlepiej pierwszy właśnie Wat Tambora. Nie ma tutaj generała Skywalkera. Niektórzy grają właśnie ze Skywalkerem i wtedy on oczywiście daje taunta na Kenobiego. Wtedy jest trudniej się przebić, ale yy, warto wtedy i tak Wat Tambora pierwszego zbić, yy, albo J K R-a. Mi się bardziej podoba taktyka klepania w właśnie Wat Tambora, bo nie, nie rozda kolejnych, e, kolejnych te, e, tych mm, teków całych. Mm. No, ale tutaj próbowana była próba uderzenia w J K R-a, ale ten mm, przeżył, bo książeczka.
Często, często niestety jest. Teraz próba za drugim razem się tutaj udało. W międzyczasie, jak zobaczyliście, zszedł mi J K R, więc bardzo dobrze. Kolejna taka walka treningowa, która pokaże, że tym teamem pomimo straty J K R-a da się spokojnie tutaj ugrać w takim teamie. I cóż, nie ma tutaj już powiedzmy ważnych postaci, więc prosto w głowę Rey, żeby ją zbić i mieć spokój. Wicheruje nas, <laughs> ale nic się nie dzieje. Wicherki rzuca w Skywalkera. Najczęściej właśnie w Skywalkera wicherki lecą, więc dla, na niego warto książeczkę rzucić. Chyba że jest Mark od J K R-a, to, to potrafi dużo zmienić. Kolejny wicher, ale oczywiście brakuje, bo mm, bije tylko za siedemdziesiąt tysięcy niecałe mm, w drugą Rey. I cóż, Armor Shred, żeby pomóc tutaj. Nie dobiłem się jeszcze do Damage Immunity, więc jeszcze, jeszcze potrwa to troszkę, ale za chwilę, o właśnie, udało się, Rey dała radę i Ultimate u przeciwnika odpalony, no ale z nim sobie oczywiście poradzimy, tylko kwestia przeczekania, no i będzie ta walka wygrana, bo oczywiście sam Skywalker nic tutaj nie zrobi. A pomimo tego, że jest Hermit i potrafi bardzo dużo uleczyć, nie będzie to stanowiło problemu żadnego. Trochę protection full H P, więc potrwa troszeczkę, zanim zbije się, ale mm, Skywalker tutaj bardzo mocno pomaga w tym teamie. Już żółty H P jest, mm, pomimo tego, że Hermit Jedi Training rzucił, a jeden mocniejszy cios, a konkretnie Wicher zdecydowanie tutaj pomoże, a Skywalker nic nie robi. Więc cóż, mam nadzieję, że ten filmik wam pomoże. Trzy różne walki, trzy różne ustawienia, trzy, trzy różne ustawienia też modów. I dzięki temu mam nadzieję, że walki będą tutaj dla was proste, łatwe i przyjemne, jeżeli chodzi o walki Rey versus Rey. One są dość trudne, ale można powiedzieć po ograniu się zdecydowanie jest to do zrobienia. I cóż, tyle. Mam nadzieję, że wam to pomoże i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.